Jesteśmy na Fifth Avenue. To nasz bus. Jak Ci się podoba w Nowym Jorku? Chyba zostaje. Jak Ci się podoba w Nowym Jorku?
Jest super.
Panie Piotrze.
No pięknie, wspaniale.
Krzysiu, co powiesz?
Git.
Fajnie jest?
Tak.
Bardzo?
No bardzo.
A kogo chcecie pozdrowić?
Rodziców. Rodziców. Panią tatę, rodziców. Panią Strawińską.
Szymon.
Całą rodzinę.
Jak jest w Nowym Jorku?
Śmierdzi.
Tylko tyle?
Małego karakana z rządu.
Marcel?
Tak.
Jak Ci się podoba w Nowym Jorku?
Jest super. Ciepło, słonecznie.
A wam?
Gorąco.
Jest super.
Najlepsze O, i chciałbym jeszcze pozdrowić mamę, tatę i rodziców.
Fajnie, tylko trochę śmierdzi.
Dziękuję.
Ktoś jeszcze chce kogoś pozdrowić? A wam, chłopacy?
Super jest w Nowym Jorku. Bardzo duże budynki.
Co kupiliście?
Kupiłem 4 butelki picia.
Jako pamiątkę?
Chciałem pozdrowić rodziców i rodzinę.
Ja też chcę pozdrowić rodziców i brata.
Ja chcę pozdrowić rodziców, siostrę, babcię, dziadka, ciocię, wujka. Panią Strawińską.
A ja chcę pozdrowić całą swoją rodzinkę.
A
Ja dokładnie też.
Tak bardzo, ale trochę za gorąco.
Pozdrawiamy mamę. I duszno.
Duszno. Jasiu, co kupiłeś?
Breloki.
Agent CIA, wywiad.
Breloczki jakieś tam. Statuę wolności.
Chłopcy, jak wam się podoba w Nowym Jorku?
Uważam, że jest super. No. Normalnie chyba nie ma lepszego miejsca na świecie.
Jasiu, a tobie?
Wspaniale.
A co kupiłeś?
Kupiłem dwie koszulki dla sióstr.
A kogoś chcesz pozdrowić?
Rodziców. Panią Strawińską.
Tymek, kogoś pozdrawiasz?
Mamę. I tatę.
Ja też mamę pozdrawiam i mojego tatę pozdrawiam i moją siostrę, która jest teraz w Wiedniu.
Ja pozdrawiam mamę, dziadków i moją dziewczynę.
Ja pozdrawiam rodziców i brata.
W sumie siostrę też
morską.
Jak się wam leciało?
Super. Fajnie. No premium było super.
Jesteście zmęczeni?
Luksus. No, jest trochę duszno, ja już bym chciał wrócić do domu.
Ale jest super, czekam na jump.
Ale jednak jest ekstra.
Michał, a tobie jak się podobało?
No, bardzo fajnie, pozdrawiam mamę i brata i typowego dresa.
I co?
Typowego dresa.
Panie dyrygencie?
Brawo!
Zaraz wjeżdżamy na Empire State Building. Myślę, że to będzie przeżycie, które pozostanie w naszych oczach i wyobraźni na długie lata.
Pożegnajcie się z rodzicami!